Chińskie Centrum Lotów Kosmicznych w Dingdong. Towarzyszu Przewodniczący. Melduję, że na pokład stacji kosmicznej Dzika Gęś wtargnęli przedstawiciele cywilizacji pozaziemskiej.
们团结协作，
Czyli kosmici? Zgadza się, towarzyszu przewodniczący.
希望你 们
No i co chcieli? Otóż wyważyli nam drzwi, a następnie...
再接 再厉。
A macie jakieś zdjęcia? Mamy jedno zdjęcie, towarzyszu przewodniczący. No i co żeście następnie robili?
勤难 克艰，
Jak wyglądało spotkanie?
体现了。
Kosmici wyważyli właz, wyłączyli zasilanie i nie mieliśmy napięcia na dzikiej gęsi. W ciemnościach usłyszeliśmy dzień dobry po mandaryńsku, na co Kajałajza nakazał intruzom, aby ci się wylegitymowali, ponieważ nielegalnie przebywają na terenie chińskiej stacji kosmicznej. Odpowiedzieli, że są kosmitami i nie posiadają paszportów, więc postanowiłem zrobić zdjęcie i pobrać odcisk kciuka. W trakcie procedury ustalenia tożsamości zaczęli nas przepraszać za zamieszanie i raptownie uciekli, kradnąc laptop, kilka kocy i termos. Dziękuję za zdanie raportu. Zapomnijcie o tym zdarzeniu i wracajcie do roboty.
Centrala TikToka i Komunistycznej Partii Chin Ludowo-Demokratycznych w Pekinie.
中国呼吁国际社 会加大对 世卫组织政治支 持和资金投入，调动 全球资 源打赢疫情阻击战。
Chińska baza okołoorbitalna padła ofiarą dewastacji i grabieży przez siły porządkowe Republiki Indyjskiej. Mamy nadzieję, że ten incydent miał charakter przypadkowy i żądamy zwrotu skradzionych przedmiotów oraz oficjalnych przeprosin w prasie i telewizji.
第三，加大对非 洲国家支持。
Chiny kłamliwie oskarżają Indie o akcję dywersyjną w kosmosie. A teraz łączymy się z Ampulem Mastablatanem, szefem indyjskiej Agencji Wywiadu Morskiego i Kosmicznego.
Bomb के ब्लूप्रिंट चीन ने दिए।
Mamy nagranie, na którym widać, jak lewitująca filiżanka zbliża się do chińskiej stacji kosmicznej.
पहले 4 बॉम्ब्स का uranium चीन, पहला Pakistan का बॉम्ब चीन के क्षेत्र में Xinjiang में lop nor की test site पे टेस्ट किया गया।
Chiny boją się przyznać, że kosmicznego abordażu dokonali Marsjanie albo komandosi Gwardii Pakistanu, gdyż jedni jak i drudzy nie są komunistami.
फिर बाद में Pakistan ने
Beed हत्या प्रकरणातील आरोपी सुदर्शन घुले, Siddharth Sonawane आणि सुधीर सांगलेला 18 जानेवारीपर्यंत.
Skąd ta rozbieżność, że byli to Pakistańczycy albo Marsjanie? I dlaczego Pekin oskarża o to Indie? To są tajne dane wywiadowcze, które napływają do nas na bieżąco z Wyspy Zielonego Przylądka.
इतना तक उन्होंने सपोर्ट दिया है। सारे Pakistani हथियार, tank, ज़्यादातर एयरक्राफ्ट, तोपें, ये सब चीन से आए थे।
Indie stały się celem ataku Chin Ludowych, gdyż jako jedyni w tej części świata blokujemy budowę ryżociągu do Australii.
तो चीन का तो ये बड़ा मामला है और चीन आसानी से।
相连的32岁了整个当朝。